Dzień dobry lub dobry wieczór, moje drogie i moi drodzy. Dzisiaj mam dla Was po karcie z okazji Nocy spadających gwiazd, której jakby kulminacja, bo to zazwyczaj jest parę dni, kiedy nam te gwiazdki z nieba się sypią, przypada na noc z 27 na 28 czerwca. Czyli na dobry początek tygodnia nagrywam to dla Was w Wigilię tej nocy, czyli w przeddzień. No to co, drogi Raczku, za chwilę Twoja karta, zobaczymy, co mam dla Ciebie i droga Raczko. Do usłyszenia. Droga Raczko, drogi Raczku, mam już dla Ciebie wylosowaną kartę, jest to siódemka buław. Ciekawe, bo jeśli mnie już od jakiegoś czasu oglądasz, to wiesz, że ja często mówię, że to jest karta modlitwy lub medytacji. Ale jeśli mówię teraz do jakiegoś raczka albo raczki, która jest po jakichś na przykład związkowych, ciężkich przejściach, to być może ten czas, kiedy jesteś sama, sam, jest Ci potrzebny do pomyślenia, jak dalej chcesz, jaki kształt chcesz nadać dalej swojemu życiu, jaki kierunek chcesz obrać. I ten czas może być dobrym czasem, pamiętaj. Wiem, że raczki za bardzo nie lubią być same, przynajmniej te, które poznałam, ale taki czas na pobycie samemu ze sobą naprawdę jest cenny i korzystaj z tego, ile wlezie, jeśli tylko masz taką możliwość. Możesz odsłuchać jeszcze za chwileczkę czytanie dla rybek i skorpiona, a jeśli nie, to do usłyszenia na kolejnych czytaniach. Pozdrawiam Cię serdecznie. Drogie rybki, co ciekawe, dla Ciebie wylosowałam bardzo podobną energię, co przed chwileczką w czytaniu dla raczka. Dla Ciebie karta umiarkowania. Ta karta nam mówi o tym, żeby budować na solidnych podstawach, czyli jakiekolwiek masz marzenia i plany, to nie chodź drogą na skróty i wtedy jest ogromna szansa, że się uda. Jest też tutaj taka wskazówka, żeby właśnie budować w jakimś takim równowadze rzeczy, czy to są biznesy, czy to jest związek, przelewać z dzbana do dzbana, robić coś regularnie i widzieć ten uzysk, jak to nam wszystko rośnie, czy to w relacji, czy to w pracy. Dzięki, drogie rybki, możesz jeszcze wysłuchać raczka po lewej albo skorpiona za chwileczkę lub do usłyszenia na kolejnych czytaniach. Droga skorpionico, drogi skorpionie, tu się wyłamujesz, masz troszeczkę inne energie, bo raczek i rybki mieli bardzo podobne karty. Jeśli chcesz, możesz odsłuchać od początku film. Dla Ciebie Królowa Monet. Królowa Monet to jest też dla mnie karta nowiu albo miłości matczynej, ale wiesz, ona jest często nazywana małą cesarzową, czyli taką kobietę w mocy widzimy. Ona ma kasę, ona pięknie wygląda, ona siedzi na tronie w pięknym, kwitnącym ogrodzie. Mam taką myśl do skorpionów, szczególnie do skorpionów kobiet, żeby nie zaniedbywać swoich potrzeb.
Czy to są potrzeby dotyczące takich prozaicznych rzeczy, a zrobię sobie dzisiaj dłuższą kąpiel, a nie będę robić wszystkiego naraz w domu i nie wiem, ogrodzie, pracy, przy dzieciach, psie, mężu, żonie, jeśli taką masz sytuację życiową. To jest taka, ktoś by powiedział, egoistyczna postawa, ale pytanie, czy na pewno, bo jeśli potrafimy też o siebie zadbać, to potrafimy później zadbać o innych, więc zadbaj o siebie, droga skorpieńco, drogi skorpionie, a wtedy jak zadbasz o swoje ciało na przykład, to i wtedy myśli się rozprostują, jeśli jakieś myśli tego wymagają. No to co, drodzy i drogie, wspaniałej nocy spadających gwiazd i oby nasze życzenia się spełniały.